Konferencja Znaczenie równości płci dla dobrobytu i zrównoważonego rozwoju została zorganizowana przez Fundację Instytutu Chemii Bioorganicznej P A N, Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa oraz Grupy Badawczej nad Różnorodnością, Równością i Reintegracją. Konferencja została sfinansowana przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach grantu Doskonała Nauka dwa.
To jest nasza druga konferencja z Wydziałem Nauk Politycznych i Dziennikarstwa. Mam nadzieję, że nie ostatnia.
Program przede wszystkim obejmował panele i warsztaty dotyczące równości płci w kontekście polityki, zdrowia, mediów, instytucji i nauki.
Prawo do edukacji, prawo do ochrony zdrowia, prawo do przyrody, prawo do e, ochrony e, na przykład w sądzie, prawo do godnego wynagrodzenia, bezpiecznych warunków pracy i tak dalej, i tak dalej. Równość polega na równym dostępie do tych wszystkich praw. Tym, żeby zarówno kobiety, jak i mężczyźni mieli taki sam dostęp do tych wszystkich praw, zasobów, które zapewnia nam konstytucja.
Równość płci to nie tylko postulat sprawiedliwego społeczeństwa, ale to także fundament rozwoju takiego społeczeństwa zrównoważonego, dobrobytu i inkluzywności.
A jednak niestety w rzeczywistości ta równość nie jest taka, jak, jaką byśmy sobie życzyli. Dlatego ta walka, to staranie o to, żeby kobiety i mężczyźni mieli no, no właśnie równe prawa, cały czas trwa.
Część z nas, ludzi, jest w jakiś sposób dyskryminowana, ma różnego typu przyklejone łatki. Po cóż to? Po cóż to społecznie pielęgnować? Zróbmy coś dla ludzi takiego, żeby jednak wszyscy byli równi, równi społecznie, żeby mieli równe szanse.
Edukacja, rynek pracy, wolność do podróżowania, czy dostęp do środowiska, które jest czyste i buduje jakoś na, nasz komfort, to wszystko składa się na jakość naszego życia w mieście, w państwie. Zatem po prostu im większa równość, tym lepsze życie. Więc walczmy o nią, bo naprawdę jest ona w interesie nas wszystkich.